Cześć Wojtek.
Cześć.
Bardzo miło, słuchaj, witać Cię w Trading Roomie Łukasza. Powiedz, jak Ci dzisiaj live trading minął?
No, bardzo, cie, bardzo ciekawie. Coś tam do przodu na lunch zarobiłem i jeszcze parę dolarów więcej, więc jest okej.
Nauczyłeś się dzisiaj czegoś podczas live tradingu? Coś wyciągnąłeś dla siebie?
No, oczywiście zawsze, zawsze pobyt tutaj u was jest edukacyjną, edukacyjną przygodą dla każdego tradera, więc oczywiście podpatrzyłem kilka ruchów innych osób czy, i sposobu analizy, podejścia do analizy.
Mhm.
Też Łukasz zwrócił mi uwagę na, na kilkukrotnie, kiedy tam jakieś sobie analizy sam przygotowywałem, więc to zawsze jest bezcenna nauka.
Zauważasz różnicę między tym, jak tradujesz na przykład sam w domu, jak sam robisz analizę, a tym, jak tutaj przyjeżdżasz, gdzie na przykład Łukasz może zobaczyć też twoje analizy.
Oczywiście, to oczywiście na, jestem na takim etapie, jestem na tyle, że tak powiem, niedoświadczonym i młodym traderem, że choć wiek na to nie wskazuje, że każde takie doświadczenie jest nauką i wtedy, kiedy ktoś stoi za twoimi plecami i może ci cokolwiek podpowiedzieć, no to w domu tego nie mam, krótko mówiąc, tak, bo tam tylko i wyłącznie mogę polegać na, na sobie, a no niestety jeszcze ten brak doświadczenia często wychodzi i, i jakieś błędy się popełnia częściej niż, niż tutaj będąc.
Mhm. Mhm. Czasami też jak zaczynałem swój trading w domu, no to też chciałem, żeby ktoś stał za moimi plecami i czasami, co ty robisz? Zamknij tą pozycję, otwórz tutaj.
Tak. Albo czasami też jest, myślę, istotne utwierdzenie w tym, w tym, że właśnie tak, to co zrobiłeś, zrobiłeś dobrze i możesz tą pozycję tu otworzyć, bo ja na przykład jeden, jeden z moich problemów wtedy, kiedy siedzę przed komputerem w domu, to jest właśnie to bycie pewnym, że okej, wydaje mi się, że tutaj można by wejść z pozycją, ale jednak no jednak się obawiasz, tak, że no może jednak to, co tutaj wymyśliłeś sobie, to nie jest zbyt dobre, po czym patrząc na wykres następnego dnia, czy za parę godzin mówisz, kurczę, no, no
Tak. Mhm. Zadziałało.
zadziałało, nie wszedłem, no bo jednak się obawiałem, a trzeba było, trzeba było tutaj podjąć decyzję konkretną.
Mhm. Szybka decyzyjność na rynku, zwłaszcza wtedy, kiedy się skalpuje.
Tak, tak. No więc, więc, więc wiadomo, że, że tutaj zawsze ta odpowiedzialność za decyzję się rozkłada na kilka osób, więc łatwiej jest tą decyzję podjąć.
Tak, w razie czego można zgonić na, na kogoś.
<laughs>
<laughs> Tak, na Łukasza.
Słuchaj, Wojtek, dlaczego akurat wybrałeś trading? Chcesz się zajmować tradingiem? No bo nie jest to proste.
No proste nie jest. Tak się potoczyły moje losy zawodowo-biznesowe, że gdzieś tam zacząłem być na pewnego rodzaju rozdrożu, co, co robić dalej.
Mhm.
Na dodatek wiadomo, że sytuacja covidowa też natchnęła mnie do tego, że ogólnie rzecz biorąc w dzisiejszych czasach nie widzę lepszego i spokojniejszego. Bo oczywiście to jest w jakiś sposób pewien paradoks, no bo wiadomo, że tu są i emocje, i, i, i pieniądze, i nerwy, i czasami serce dużo szybciej bije, ale mimo wszystko jest to paradoksalnie no, taki spokojny biznes na te czasy, jeżeli się oczywiście w pełni zaangażuję, w pełni, w pełni, w pełni nauczę, to za dużo powiedziane, bo nigdy nie ma tego końca edukacji.
Mhm. Zawsze można coś więcej.
Zawsze można coś więcej, dokładnie. Natomiast z całą pewnością, z całą pewnością jest to super opcja na dzisiejsze czasy, jasne, na, chyba w dobie Polskiego Ładu jedyne, najjaśniejsze przepisy podatkowe, jakie można sobie wymyśleć.
Mhm.
Z góry wiem, ile, jeżeli, jeżeli wreszcie zacznę zarabiać, to wiem, ile, ile będę płacił podatków, a nie, nie mam zielonego pojęcia, jak to na koniec roku wyjdzie, tak? Więc same plusy, dokładnie.
Czyli same plusy, słuchaj.
A do tego, a do tego jeszcze siedzę sobie w domu i mogę wstać wtedy, kiedy chcę, tradować wtedy, kiedy mam czas i ochotę i, i no, myślę, że, że nie ma naprawdę fajniejszej opcji na te dzisiejsze czasy.
Ale żeby nie było tak... Słuchaj Wojtek, żeby też nie było tak kolorowo, żeby każdy myślał, że to wszystko jest łatwe, fantastyczne, to powiedz, jakie na samym początku ty błędy popełniałeś, przed którym inni mogą się ustrzec?
Jasne. Nie no, błąd podstawowy to brak wiedzy, tak? I um, traktowanie, traktowanie Forexu jako hazardu, czyli wydaje mi się, że jak postawię tak czy śmak, to będzie dobrze i to jest takie granie intuicyjne, wiadomo, że może prowadzić tylko i wyłącznie do tego, żeby sobie szczyścić portfel.
Mhm.
W związku z tym to jest jakby podstawowy błąd, czyli edukacja, brak tej edukacji.
No i trzeba znaleźć jakieś źródło wiedzy, z którego się będzie korzystać. Takie źródło tutaj znalazłem. Natomiast kolejne, kolejne powiedzmy błędy wynikają z tego jeszcze właśnie braku doświadczenia, braku, braku jeszcze wystarczającej ilości wiedzy, czy też no, braku łączącego się z tymi poprzednimi elementami pewności siebie, no bo ta pewność siebie przychodzi na pewno tutaj z czasem, co właśnie z praktyką, co, co, co świetnie pokazuje przykład Łukasza.
Mhm. Z praktyką.
Zawsze olimpijski spokój, twarz pokerzysty, spokojny głos i, i to, to naprawdę um, jest się czego nauczyć od niego również w tym zakresie, nie tylko, nie tylko samej tej merytorycznej wiedzy forexowej, ale to wydaje mi się, że właśnie to, te, ten, ten jego spokój bierze się z, z tej olbrzymiej wiedzy i tego doświadczenia, które po, posiada.
Mhm. Mhm.
Więc mam nadzieję, że zanim, zanim powiedzmy przyjdzie mi wąchać kwiatki od drugiej strony, nabędę takiej wiedzy jeszcze i będę z takim spokojem mógł tradować.
Wojtek, bądźmy, słuchaj, pozytywnej myśli.
<laughs> Oczywiście, no cały czas jestem.
Jesteśmy tutaj też, żeby ci pomóc, słuchaj. Chętnie ugościmy cię jeszcze raz w naszym trading roomie tutaj u Łukasza. Zapraszam cię na kolejny live trading. Mam nadzieję, że już niedługo znowu się spotkamy.
Dzięki. Super.
I taka anegdotka na koniec. Dzisiaj Łukasz mi też opowiedział właśnie o tym błędzie nadziei, że osoba się go pyta, gdzie jest take profit? No, przy, znaczy Łukasz się pyta, tak, gdzie jest take profit? Przy dwóch tysiącach. Dlaczego tam? No bo tam mam take profit. Po ile złoto będzie, tak? Dwa tysiące.
Tak.
Dlaczego? Bo tam mam take profit.
No, to jest naprawdę super anegdotka i myślę, że tej osobie, która tak powiedziała, to jeszcze trochę zajmie czasu do tego, żeby się przekonać, czym jest Forex i jak na nim faktycznie gra wygląda.
Wojtku, dziękuję ci bardzo za wywiad i do zobaczenia następnym razem.
Dzięki również. Do zobaczenia. Dzięki.
Dzięki.